Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dariusz Kujawski i jestem doradcą podatkowym. Dziś będzie coś dla maniaków rowerowych. Lubisz jeździć rowerem profesjonalnie lub rekreacyjnie. Zmieniasz rowery, co jakiś czas kupujesz nowszy, lepszy, lżejszy, a później sprzedajesz, by móc kupić kolejny jeszcze nowszy, jeszcze lepszy lub jeszcze lżejszy. Robisz to prywatnie i nie w celach zarobkowych. I zadajesz sobie pytanie, czy muszę płacić z tego tytułu jakieś podatki? Niestety może się okazać, że w niektórych sytuacjach odpowiedź będzie twierdząca. A jakie podatki na ciebie czekają i kiedy będziesz je płacić oraz w jakiej wysokości? O tym dowiesz się z tego filmu. Jeżeli dokonujemy zakupu lub sprzedaży roweru prywatnie, trzeba wziąć pod uwagę dwa podatki: PCC, czyli podatek od czynności cywilnoprawnych przy zakupie, oraz podatek dochodowy od osób fizycznych przy sprzedaży. Sprzedaż roweru na pewno nie będzie opodatkowana podatkiem od towarów i usług, albowiem podatek ten dotyczy, ogólnie rzecz biorąc, działalności gospodarczej, zarobkowej, a nie zwykłego rozporządzania swoim prywatnym majątkiem. Kupując rower, możemy być zobowiązani zatem do zapłaty podatku od czynności cywilnoprawnych. Podatek ten wynosi 2% podstawy opodatkowania i płaci go zawsze nabywca roweru, niezależnie od postanowień umowy w tym zakresie. Oczywiście nie każdy zakup roweru będzie opodatkowany tym podatkiem. Po pierwsze, jeżeli kupimy rower znajdujący się za granicą i tam też zawrzemy umowę, nie zapłacimy podatku od czynności cywilnoprawnych. Po drugie, podatkowi PCC nie podlegają transakcje w zakresie, w jakim są opodatkowane podatkiem VAT lub jeżeli przynajmniej jedna ze stron jest zwolniona z podatku VAT z tytułu dokonania tej czynności. Oznacza to, że jeżeli sprzedawca roweru wystawi nam fakturę z podatkiem VAT, fakturę VAT marża lub też fakturę ze zwolnieniem z podatku VAT, nie będzie obowiązku zapłaty podatku PCC. Tak naprawdę podatek ten dotyczy wyłącznie zakupu roweru na podstawie umowy ustnej lub pisemnej zawartej z osobą nieprowadzącą działalności gospodarczej, czyli tak zwaną osobą prywatną. Co więcej, jeżeli kupimy rower na podstawie takiej umowy, może się okazać, że wciąż nie będziemy zobowiązani do zapłaty tego podatku, ponieważ nieopodatkowany będzie zakup nieprzekraczający kwoty 1000 zł. Oznacza to, że kupując rower za 1000 zł lub mniej, nie zapłacimy w ogóle podatku PCC i nie musimy tej transakcji w żaden sposób zgłaszać do Urzędu Skarbowego. Natomiast w sytuacji zakupu roweru za kwotę wyższą trzeba będzie zapłacić podatek od całej tej kwoty, a nie wyłącznie od nadwyżki ponad 1000 zł.
Oznacza to, że kupując rower za kwotę 1200 zł, będziemy zobowiązani zapłacić podatek PCC w wysokości 24 zł, czyli 2% od całej tej kwoty. Trzeba mieć jednak na uwadze, że podstawy opodatkowania nie stanowi cena podana w umowie, a wartość rynkowa nabywanej rzeczy. Jeżeli zatem cena roweru wskazana w umowie odpowiada jego wartości rynkowej, wtedy nie ma problemu. Natomiast kupując rower o wartości rynkowej 5000 zł, powinniśmy zapłacić podatek PCC od tej kwoty nawet w sytuacji, gdy zapłacimy za niego kwotę niższą, np. 2000 zł. Ustawodawca zabezpieczył się w ten sposób przed sztucznym, jedynie na umowie, zaniżaniem ceny, a tym samym podatku. Oczywiście kupując przykładowo uszkodzony rower, możemy przyjąć do obliczenia podatku kwotę wynikającą z umowy, jeżeli odzwierciedla ona wartość rynkową roweru w takim stanie. Pozwalają nam na to bowiem przepisy, zgodnie z którymi wartość rynkową, w tym przypadku roweru, określa się na podstawie przeciętnych cen stosowanych w obrocie takim samym lub podobnym rowerem, z uwzględnieniem miejsca położenia, stanu i stopnia zużycia z dnia dokonania tej czynności, bez odliczania długów i ciężarów. Przy ustalaniu wartości bierzemy zatem pod uwagę miejsce, w którym dokonujemy transakcji, to jest miejscowość lub województwo, model i rok produkcji oraz stan roweru. Warto oczywiście zawrzeć w umowie zakupu odpowiednie zapisy wskazujące na przyczynę określenia ceny innej niż wartość rynkowa. Można też dodatkowo zrobić zdjęcia, ponieważ jeżeli bez żadnego uzasadnienia podamy zaniżoną wartość, organ podatkowy może wezwać nas do jej skorygowania, podając jednocześnie wartość według wstępnej oceny organu. Jeżeli nie skorygujemy wartości i nie przedłożymy dokumentów potwierdzających poprawność podanej przez nas ceny, Urząd Skarbowy może dokonać jej określenia z uwzględnieniem opinii biegłego, a w przypadku, gdy wartość określona przez biegłego różnić się będzie o więcej niż 33% od ceny podanej w umowie, to koszty tej opinii będziemy ponosić my. Oczywiście przy niewielkich kwotach urząd nie będzie podejmował żadnych czynności, ani tym bardziej korzystał z opinii biegłego, gdyż byłoby to nieopłacalne. Co więcej, Urząd Skarbowy zapewne będzie sam miał problem z ustaleniem wartości rynkowej używanego roweru, ponieważ w praktyce nie będzie miał informacji na temat innych transakcji przeprowadzonych w tym samym czasie i dotyczących takich samych lub przynajmniej podobnych rowerów. Niewystarczające mogą się przecież okazać dane np. z Allegro czy też OLX, a organy podatkowe nie posiadają, tak jak w przypadku używanych samochodów, książeczek z ich wartościami rynkowymi. W konsekwencji może się okazać, iż w ogóle nie będzie kwestionował zadeklarowanej przez nas wartości. Skoro już wiemy, w jakich sytuacjach wystąpi podatek, to trzeba pamiętać, że termin jego płatności wynosi 14 dni od dnia zakupu.
W tym terminie trzeba też złożyć do Urzędu Skarbowego właściwego według miejsca zamieszkania deklarację PCC3, w której wykazuje się m.in. datę transakcji i jej przedmiot, podstawę opodatkowania i należny podatek. A co się stanie, jeżeli nie złożymy tej deklaracji i nie zapłacimy podatku? Prawdopodobnie nic. Żeby Urząd Skarbowy podjął w tym zakresie jakieś czynności, musi w ogóle wiedzieć o zakupie. A przecież zakup roweru nie wymaga żadnej rejestracji, tak jak w przypadku samochodu, gdzie Urząd Skarbowy każdorazowo otrzymuje informacje o zakupie i sprzedaży z CEPiK. Poza tym w przypadku rowerów najczęściej zawierane są jedynie ustne umowy. Zatem dopóki fiskus nie otrzyma umowy od kupującego lub sprzedającego, czy też innej osoby, albo nie pozyska informacji o samej transakcji z innych źródeł, na przykład w trakcie kontroli u sprzedającego, istnieje duże prawdopodobieństwo, iż w ogóle nie dowie się o tej transakcji. Jednak należy mieć na uwadze, że za niezłożenie deklaracji i niezapłacenie podatku mogą grozić nabywcy konsekwencje karne skarbowe. A co ze sprzedażą roweru? Jak już wskazałem, przy sprzedaży roweru ewentualny podatek PECC będzie uiszczał kupujący. Natomiast sprzedający może być zobowiązany do zapłaty podatku dochodowego od osób fizycznych. W sytuacji, gdy prywatna sprzedaż roweru ma miejsce po upływie pół roku, licząc od końca miesiąca, w którym nastąpiło jego nabycie, sprzedaż ta jest w ogóle nieopodatkowana, a tym samym nigdzie nie trzeba jej wykazywać. Jeżeli jednak sprzedaż ma miejsce przed upływem tego okresu, trzeba ustalić, czy uzyskaliśmy dochód w związku z tą sprzedażą. Trzeba bowiem pamiętać, że opodatkowaniu podlega dochód, a nie przychód. Dochodem z kolei jest różnica pomiędzy przychodem uzyskanym ze zbycia roweru, a kosztem jego nabycia, pomniejszona o wartość poniesionych nakładów w czasie jego posiadania, na przykład koszt jego polakierowania. W takiej sytuacji po zakończonym roku podatkowym należy pamiętać, aby wykazać przychody i koszty z tego tytułu w zeznaniu podatkowym. Oczywiście, jeżeli okaże się, że ponieśliśmy stratę, to podatku nie będzie, ale sprzedaż tą i tak trzeba będzie wykazać w tym zeznaniu. Sam dochód jest natomiast opodatkowany na zasadach ogólnych według stawki 12% lub 32% i łączy się z innymi dochodami opodatkowanymi w ten sposób, przykładowo z umowy o pracę czy też z emerytury. Co istotne, osiągnięcie dochodu nie powoduje konieczności wpłacenia z tego tytułu zaliczki w trakcie roku. Rozliczenie podatku nastąpi dopiero w zeznaniu rocznym. Pamiętajmy także, że ewentualna strata ze sprzedaży roweru nie pomniejszy nam dochodu do opodatkowania z pozostałych źródeł. I tutaj znów organ podatkowy może zakwestionować wysokość wykazanego przez nas przychodu i podjąć próby jego podwyższenia do wartości rynkowej.
Może oczywiście też zakwestionować wysokość kosztów, dlatego zawsze warto posiadać dokumentację w tym zakresie. I tutaj, podobnie jak w przypadku podatku PCC, jeżeli pomimo obowiązku nie wykażemy tej transakcji w zeznaniu rocznym, a fiskus się o tym dowie, mogą nam grozić z tego tytułu konsekwencje karne skarbowe. Wskazane w niniejszym filmie zasady opodatkowania można odnieść również do prywatnych transakcji zakupu i sprzedaży także innych rzeczy, nie tylko rowerów. Dlatego pamiętajmy, że nawet prywatne transakcje zawierane przez nas w życiu codziennym mogą wywoływać konsekwencje podatkowe. Na dziś to wszystko. Zapraszam do komentowania filmu oraz jego udostępniania, a także subskrybowania naszego kanału i polecania go innym osobom. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.